Witajcie w pierwszym odcinku Dirty Truck. Dziś na tapetę pójdą dwa rodzaje ludzi. Dwa. Tak wyglądają dwa, jakbyście nie wiedzieli. Dwa. Po pierwsze, ludzie z ochrony siedzące na bramie. Po drugie, ludzie, którzy są od tego, żeby przyjmować od was papiery, jak przyjeżdżacie. Ale co? Ja, ja w ogóle nie powinienem się wypowiadać, bo jaki ze mnie kierowca, jaki ze mnie trucker? Pff, debil nie trucker. A może jednak? Na pewno każdy z was spotkał się yy, z ochroniarzami. Przyjeżdżacie do firmy, parkujecie auto, parkujecie auto, idziecie do pana ochroniarza. I pan ochroniarz to jest klasa sama w sobie. Jeszcze za czasów truckerskiej kajuty ktoś zwrócił mi uwagę, żebym nie nazywał tych ludzi cieciami. Ale ich nie da się nazywać inaczej. Nie da się. Dlaczego? Idę o zakład, że w innych krajach wygląda to tak samo, ale w Niemczech najczęściej do tych tak zwanych security, żeby siedzieli na bramie, są wybierani ludzie bez wykształcenia, którzy nie mogą znaleźć pracy i którzy generalnie do niczego w życiu się nie nadają. I teraz ci ludzie siedzą, muszą dostać papiery do ręki, muszą, muszą Ale ich zachowanie... Pff, oni są ważniejsi od samego papieża. Ba, od Boga są ważniejsi. A nawet od szefa swojej własnej firmy. I teraz masz szczęście, jeżeli będziesz grzeczny, to może, może cię pan ochroniarz wpuści. No bo wszystko zależy od niego. To jest po prostu sam Bóg tak uczynił. Wiecie co? I powiem wam, że na tyle firm, w których, w których byłem, mimo swojego mizernego doświadczenia, nie spotkałem się z ochroniarzem, chociaż nie, w jednej tylko firmie ochroniarze na bramie, security, jeden ochroniarz, bo tam na kilku zmianach byłem, jeden ochroniarz był w porządku, a tak reszta to są same po prostu cioły, cioły po prostu. W y, Globusie w Bingen y, przyjeżdżasz i na bramie siedzi pan ochroniarz. Słuchajcie, dwieście kilo żywej wagi. I to nie są mięśnie. To nie są mięśnie. dwieście kilo żywego mięcha po prostu. Ten facet jest tak gruby, że on, żeby się przemieścić spod okienka do miejsca, gdzie są pagery, to on jeździ na tym y, foteliku na kółkach. Facet po prostu jest spasiony. I powiedzmy sobie szczerze, gdyby ktoś napadł na jego firmę, na jego bramę, na jego centrum i ośrodek wszechświata, ten facet nie miałby po prostu siły i możliwości uciekania. A dupek jest taki kurwa zawzięty i taki nadęty, że ja po prostu powiem wam masakra. Masakra. I mniej więcej tak wygląda cała grupa ludzi pracujących, pracujących jako ochroniarze, jako security guards w centrach logistycznych. A teraz swobodnie przejdźmy do drugiej grupy. No i teraz druga grupa ludzi, o których dzisiaj gadamy. Ludzie, którzy, do których się meldujecie po przybyciu do firmy. E, ci już nie są klasą samą, klasą samą w sobie. Nie, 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 nie. Ja myślę, że to jest już jakaś forma e, U F O, U F O, U F O. To są obcy. To nie są normalni ludzie. To są obcy. U F O. E, Przyjeżdżasz z dokumentami. Przychodzisz, stajesz przy okienku, przy biurku, czy jakie tam miejsce jest i stoisz. I czekasz. Lidl, magazyny Lidla biją pod tym względem po prostu yy, rekordy. Można stanąć pod okienkiem i czekać pół godziny, a pani mimo że siedzi z drugiej strony szybki i widzi cię bardzo dobrze, generalnie macie w dupie. U F O. I tak jest w każdym Lidlu. Ja się nie spotkałem yy, z żadnym Lidlem, żeby było inaczej. Ale generalizując, tak jest wszędzie. Przyjedziesz, stoisz, czekasz, patrzysz się na nich, oni udają, że ciebie nie widzą i tak to działa. U F O. Nie, nie, nie rozumiem dlaczego. Nie rozumiem. Nie zdarzyło mi się jeszcze ani raz w żadnej firmie, żebym nie musiał przynajmniej chwilę poczekać yy, przy okienku. Dzisiaj właśnie w Lidlu zrzucałem sześć palet. sześć. Termin miałem na godzinę dziewiątą. Byłem o godzinie ósmej. Na rampę wpuścili mnie o godzinie za piętnaście jedenasta. U F O. U F O. sześć palet zrzuciłem w dosłownie pięć minut. Na papiery czekałem dwadzieścia. U F O. Nie jestem w stanie zrozumieć. Nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego ci ludzie tacy są opieszali. To jest taka forma opieszałości, że tego nigdzie indziej na naszej planecie nie spotkasz. Więc dlatego uważam, że to są ludzie z innej planety. U F O. I teraz krótkie podsumowanie. Moi drodzy parafianie, ja przypieprzę wam podsumowanie. Jeżeli tam z drugiej strony ogląda mnie ktoś, kto pracuje A. na bramie, B. przy biurku, przy przyjmowaniu i wydawaniu papierów. Moja gorąca prośba do was. Przede wszystkim zarówno i wy, jak i my jesteśmy tylko i wyłącznie pracownikami naszych szefów. Więc ja bym prosił o zrozumienie. My będziemy rozumieć was jako kierowcy, wy zrozumcie nas. Wy pracujecie osiem godzin, my pracujemy różnie. Możemy pracować osiem, możemy pracować piętnaście. Ale ogólna zasada jest taka, że szanujmy swój czas. My będziemy szanować wasz czas, wy będziecie szanować nasz czas. Przecież to jest całkiem łatwe.
No. Oczywiście zdajecie sobie sprawę, że ze względów prawnych nie jestem w stanie sfilmować ani jednej grupy ludzi, ani drugiej. Ale wierzcie mi, że gdybym mógł, to sfilmowałbym i pokazał światu, jak wygląda ich praca i jak utrudniają pracę nam. U F O. Żeby nie przedłużać, w takim razie życzę wszystkim miłego weekendu i do zobaczenia w drugim odcinku Dirty Truck. Nie zapomnijcie subskrybować, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę yy, i nie zapomnijcie puścić jakiegoś komentarza. Oby był kuźwa pozytywny, nie? No. Nara.